Wierzę, że Pana Boga można poznawać co najmniej na dwa sposoby. Po pierwsze, to poznanie sercem, które dokonuje się na modlitwie. Po drugie, poznawanie Go rozumem, które odbywa się przez studiowanie.
Poznawanie Pana Boga za pomocą rozumu jest obok wiary jednym z tych dwóch skrzydeł, na których wznosi się nasza relacja do Pana Boga. Studiowanie teologii jest dla mnie kładzeniem solidnego fundamentu w budowaniu mojej relacji z Jezusem.
To jest jedyna uczelnia, którą ja znalazłem, oferująca studia w systemie blended-learning. Co to jest za system? Jest to system, który umożliwia Ci niezaniedbywanie swoich codziennych obowiązków rodzinnych, domowych, wspólnotowych.
System blended-learning jest jedynym sposobem, żeby taki wariat jak ja, czyli aktorka, ewangelizator będący cały czas w podróży, mógł studiować. Część zajęć jest na uczelni w formie wykładów, część dostajemy przez internet. Wykładowcy są pasjonatami, więc zarażają tym, czego uczą.
Studia teologiczne learningowe są dla mnie bardzo dobrym rozwiązaniem dla osób, którzy pracują aktywnie.
Studiowanie w formie blended-learning pozwala mi połączyć pracę na etacie z poszerzaniem wiedzy i pogłębianiem wiary. Przyczynia się do mojego wzrostu duchowego i intelektualnego.
Metoda blended-learning sprawia, że mogę skupić się jednocześnie na pracy, na rodzinie i nauce.
Mogę łatwo połączyć studia z pracą i rodziną. Uczę się, kiedy chcę i kiedy mogę. Materiały mam w internecie, więc nie jestem zależna od na przykład godzin pracy bibliotek.
Studiuj razem z nami.